Pomimo ogólnopolskiego protestu nauczycieli w całej Polsce ponad 300 tysięcy trzeciogimnazjalistów bierze udział w egzaminach kończących dla nich ten etap nauki. W powiecie koneckim jest to kilkaset osób, w samej gminie końskiej jest to ponad 300 osób. Wczoraj bez większych problemów przeprowadzono egzamin z części humanistycznej. Dzisiaj, z tego co wiemy, nigdzie nie wystąpiły komplikacje w przypadku egzaminu matematyczno-przyrodniczego. My postanowiliśmy sprawdzić, jak ten egzamin matematyczno-przyrodniczy poszedł uczniom z dawnego gimnazjum nr 2, a obecnych klas gimnazjalnych działających przy szkole podstawowej numer 2. Warto tutaj podkreślić, że to jest ostatni tego typu egzamin w tym budynku, który jest za naszymi plecami, ponieważ obecny rocznik jest ostatnim rocznikiem edukacyjnym, który opuści mury tego budynku, a od przyszłego roku ma tutaj działalność swoją prowadzić Dom Kultury. Jesteśmy już po egzaminie części matematyczno-przyrodniczej i jak poszło? Najpierw zapytam o tą część przyrodniczą. Co w niej Was zaskoczyło, jak Wam poszło?
To znaczy, część przyrodnicza była dosyć przewidywalna. No, na większość pytań znałem odpowiedź. Ogólnie była prosta.
Podobnie jak kolega.
Nie było żadnego zadania, które sprawiłoby szczególną trudność.
Szczególną trudność nie, wszystko z siebie jakby wynikało.
No dobra, no to jak poszła matematyka, co na tej matematyce było?
No, matematyka była już trochę trudniejsza, bo tam trzeba było, na przykład te ostatnie zadania, trzeba było trochę pogłówkować, żeby je rozwiązać.
Zadania otwarte.
Tak, zadania otwarte nas pokonały, można tak powiedzieć.
W jaki wynik celujecie? Jak myślicie, ile tych procent się udało zebrać?
No jak będzie 5, to będę się cieszył.
No tak z minimum 55.
No to jeszcze pytanie, które zadajemy każdemu. Gdzie po gimnazjum? Jakie plany?
No, technikum. Jeszcze tak dokładnie nie wiem.
Ja bym chciał pójść do technikum pszczelarskiego w Kielcach.
No zacznijmy od tego egzaminu, który był troszkę wcześniej, od tego testu wcześniejszego, przyrodniczego. Jak tobie poszło? Co na nim było?
Myślę, że sam egzamin nie był jakoś wyjątkowo trudny, aczkolwiek były zadania, które mogły sprawić trudności, bo były z pierwszej i drugiej klasy.
Zaskoczyło cię coś tam na tamtym teście?
Najbardziej mnie zaskoczyła historia, ponieważ było bardzo dużo czytania i poprzez to po prostu człowiekowi gorzej szło, ale ogólnie nie było za dużo rzeczy takich zaskakujących.
A dzisiaj na tym przyrodniczym?
Dzisiaj na tym przyrodniczym, no jednak biologia trochę zaskoczyła, ale no nie była aż tak źle.
Co na matematyce?
A matematyka była ciężka. Znaczy, może same zadania zamknięte nie, ale jednak otwarte były ciężkie.
Jesteście w stanie przytoczyć jakieś jedno zadanie szczególnie trudne, które było takie zaskakujące?
Ja mógłbym przytoczyć jedno zadanie z polskiego, które bardzo zaskoczyło bardzo dużo osób i brzmiało: Tak, że było najpierw tak, życie mnie, właśnie Jana Izydora. No i to bardzo dużą ilość osób zaskoczyło, ale na szczęście nie mnie.
A jak matematyka tobie poszła?
Matematyka, szczerze, zadania zamknięte były dosyć proste, ale jednak zamknięte, no, był problem.
No dobra, no to jeszcze powiedzcie, gdzie się wybieracie po gimnazjum?
No, albo drugie LO, albo pierwsze.
Ja raczej technikum, ale jeszcze nie jestem pewien.
Część przyrodnicza była dużo trudniejsza. Spodziewałam się, że będzie lepsza, ale wszyscy ogólnie skarżyli się na to, że zadania były dość trudne.
Przychodzi ci na myśl jakieś jedno szczególne zadanie? Dziwne, trudne, nie wiem, specyficzne?
Między innymi z ptakami. Trzeba było napisać, czy zmieniają się przez ewolucję, czy przez lodowiec. To było dosyć trudne zadanie.
No to jak matematyka?
Matematyka już była dużo łatwiejsza, zadania zamknięte były naprawdę łatwe. Otwarte też nie były jakieś ciężkie, także myślę, że w większości też łatwo poszło.
Jaki wynik celujesz?
A z matematyki może 60%, 70%, a z przyrodniczych myślę, że 50%.
No i jakie są twoje plany co do dalszej edukacji?
Dalej chciałabym iść do liceum na profil humanistyczny.
Do którego liceum?
Tutaj do Nowego, na Sportowej.
Zaskoczyło mnie to, że test był dosyć łatwy, ale dla mnie trudna była fizyka, więc na to nie zwracałam uwagi.
W ogóle ominęłaś te zadania, <laughs> tak?
Znaczy, strzelałam. Dlatego tak to fizyka to nie mój żywioł.
Jaki wynik celujesz z tamtej części?
Z tamtej części nie zaskakuję się dużego wyniku, ale przynajmniej żeby parę punktów było, że nie zero.
I jak matematyka? Co na matematyce było i jak tobie poszło?
Na matematyce no, były dosyć trudne zadania. Najtrudniejsze skryło mnie zadanie obliczeniowe, pierwsze, bo po prostu nie umiałam rozwiązać tego zadania, więc je pominęłam.
Co tam trzeba było obliczyć, pamiętasz?
Trzeba było udowodnić lub pokazać przystające boki, żeby, no, nie wiem jak to, tak, geometria. I po prostu tego nie umiem.
No dobrze, no to powiedz nam jeszcze, co planujesz po gimnazjum, jakie są twoje dalsze plany edukacyjne?
Obecne moje plany to iść do zawodówki do Kanady na gastronomię albo pójdę na agroturystykę.